Hejeczka, witajcie na kanale Eksplozja. Jak wiecie, ja jestem Gosia i dzisiaj jestem bardzo podekscytowana, bo pokażę wam tego stworka Fingerlingsa. Pokażę wam jego umiejętności i może coś z nim porobimy, tylko jeszcze nie wiem dokładnie co, muszę się jeszcze zastanowić. Pamiętajcie, że jeśli film wam się spodoba, oczywiście nie zapomnijcie subskrybować kanału, no i dawać dużo łapek w górę. Poproszę też o komentarze, albo chociaż kilka tych komentarzy, bo bardzo lubię czytać wasze zdanie. No to zaczniemy za chwilę film. To, jak wiecie już, to jest Fingerlings Noah. Um, on bardzo lubi różne... On lubi takie różne głaskanka po głowie. I zaraz wam pokażę, czego nie lubi, a co lubi. Zdejmę go z palca. Lubi, jak go się nosi właśnie na tym palcu. Zasnął mi. Trzeba go o tak ukołysać. Nie wiem, czy widzicie. Może go odwrócę o tak. I wtedy on śpi. Czasem to się nie udaje, ponieważ nie jest śpiący. Czasem właśnie jak teraz potrafi się zdenerwować. Ym, Fingerlings lubi być głaskany po głowie. Ale jeśli pogłaszczysz go w złym miejscu, tak to się może skończyć. Fingers, pokaż mi, gdzie ty masz to miejsce. Mam nadzieję, że słyszycie, jak się śmieje, ponieważ nie mogę wam go pokazać, bo się denerwuje. Denerwuję się, jak go obracam, bo Fingerlings tego nie lubią. Trochę jest zdziwiony. I trochę mruczy. A więc dobrze. Głaskanko po głowie on lubi. Pamiętajcie, aby naciskać tutaj, w tych miejscach, na czujniki. Nie lubi za to, nienawidzi, jak packa się go w głowę. On tego nie, nie, nie. Nienawidzi. No nienawidzisz. A więc dobrze. Za chwilę pokażę wam jeszcze jedne jego cechy. No dobrze. Teraz wam pokażę inne jego cechy. Fingerlingsy nie lubią obracania do góry nogami. Zmarszczył trochę oczy. A jak nimi się buja, to wprost nienawidzą. Często się też męczą. Dlatego jak idziesz spać, warto je ululać albo zostawić na pięć minut bez dotykania ani różnych głosów. Wtedy Fingerlings wchodzi w opcję hibernacji. On zaoszczędza swoją energię. Baterie są w zestawie. Ym, instrukcja także. Jest, są, jest pięć języków w instrukcji. Fingerlingsy potrafią też oddmuchiwać całusa. Jeśli mu zrobimy On to może oddmuchnąć. Lecz niestety on jest bardzo łatwo denerwujący i nie podoba mu się czasem, jak daję mu całusa. Nawet w ten sposób. Wkurzył się. Więc uważajcie na te stworki. Muszę wam też powiedzieć kilka o nich ciekawostek. To już za chwilę. Więc dobrze, powiem wam jeszcze kilka ciekawostek. Te fingerlingsy nie mogą, ale to nie mogą być zamaczane w różnej cieczy, wodzie, soku, ani tym i tym podobne. N- nie mogą nic takiego, ponieważ to powoduje y, uszkodzenia. Nie można ich zostawić bez opieki na na przykład krawędzi jakiegoś stołu. Rozumiecie, o co chodzi? I nie można upuścić, rzucać ani kopnąć. Wtedy fingerlings dostają uszkodzenia i już nie będzie fajnej zabawy. Należy go bardzo szanować i starać się go nie denerwować, bo on lubi głaskanko. Co, Finguś? Jeszcze muszę wam powiedzieć, że jeśli klaśnie się raz lub dwa, Fingerlings reaguje na to. Nie stoi i nie patrzy, tylko reaguje. Ma różne reakcje i czujniki. A tu jest taki pstryczek, którym się go włącza i wyłącza. Właśnie. Zmęczył się. Musi już iść spać. Dlatego jak najlepiej go teraz wyłączyć. I pstryknęłam guziczkiem. I już Fingerlings nie ma żadnych reakcji. Jest w ten sposób wyłączony. Można go wtedy gdzieś ułożyć, ale, ale uważać, aby nie spadł ani nic sobie innego nie zrobił. Dlatego mówię wam, one są bardzo, to są bardzo delikatne stworzonka. Dlatego uważajcie na nie, ponieważ mogą wam się jeszcze kiedyś przydać. Możecie wymyśleć z nimi zabawy i takie zrobić doświadczenie. Ja nie wiem, piszcie w komentarzach, jeśli macie na to ochotę. Możecie jakby kupić drugiego fingerlingsa, mieć jednego i drugiego. Powiedzmy smoka i jednorożca, bo jest ich dużo. I możecie sprawdzić, czy reagują na siebie, bo ja tego nie wiem. Nie mogę kupić sobie już drugiego. Ale jeśli wam ktoś pozwala, albo sami y, macie na to ochotę, a możecie, radzę wam kupić i zrobić takie doświadczenie. A to do widzenia. Widzimy się na następnym filmie. Pamiętajcie o łapkach, subskrypcjach, komentarzach. To tylko tyle z mojej strony. Do widzenia!